Dzień dobry widzowie. Mam dla was pytanie jedno. Czy Marcoń wygra na Prime? Prime, tak? Dobrze, Prime, nie? Prime, nie? I ogółem nawet tutaj dla was nagram trening. Nie wiem, czy nagrać Fortnite'a, ale dzisiaj trochę zmęczony jestem i <clears throat> nagram dla was coś z treningu. Oczywiście widzowie, obserwujcie mnie. Tutaj będzie trening za chwilę. W tej ławeczce. Ja już tam się przesiadam, idę trenować. Dobrze, kochani, dzień dobry. Widzowie, zaczynamy trening. Długo na treningu nie trenowałem, mogłem. Bo takiej refleksji nie miałem, by trenować. I teraz sobie nogi ćwiczę. I teraz będę robił brzuszki. Także widzowie, do pozdrowienia. A, widzowie, jestem zmęczony, więc a, trochę odpoczynku i za chwilę będę dalej robił. Jak myślicie, czy John Cena w W W E oczywiście wygra pas mistrzowski i pokona Cody'ego Rhodesa? Ja obstawiam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że go pokona, no. Chciałbym, by pokonał John Cena Cody'ego Rhodesa. Bo teraz mamy w sobotę i w niedzielę WrestleMania, więc widzowie, jak chcecie, bym się wypowiedział o WrestleMania pierwszej i o WrestleMania drugiej, to zostawcie nam followa, zostawcie łapkę w górę, piszcie pod komentarzem, co byście chcieli. Ja w tym tygodniu spróbuję nagrać dla was Fortnite'a, nie?
W Fortnite już bijam tą y, babkę, która jest za darmo. Niedługo sp- spróbuję ją szybciej dostać. Jak ją dostanę bardzo szybko, no to fajnie. Jak nie, no trudno. Ale będę o nią walczył. I szybciej będę expa wbijał. Także widzowie, robię ostatnie brzuszki i idę spać, bo jestem bardzo zmęczony. Uff. Także widzowie, wyście mi byli, piszcie pod komentarzem i czy wam się ten filmik spodobał, bo za chwilę wrzucam. Przed spaniem jeszcze wrzucę ten filmik. A w tym tygodniu chyba w drugi dzień świąt nagram Fortnite'a dla was. Tylko nie wiem, o której godzinie, zależy o której godzinie w drugi dzień świąt się obudzę. I oczywiście dla was nagram film z Fortnite'a. Drugi dzień świąt. Byście mi byli na moim kanale, obserwowali go i zostawcie lajki, komentarze, jeśli wam się podoba. Jeśli byście chcieli, bym takie filmiki na trening wrzucał, to piszcie w komentarzach. Byście mi byli. Do zobaczenia.